Wideodermatoskopia. Jest to badanie priorytetowe dla każdego. Dermoskopia jest podstawowym badaniem diagnostycznym umożliwiającym ocenę różnorodnych zmian skórnych. Odmianą klasycznej dermoskopii jest wideodermatoskopia. Jej wyższość polega na tym, że pozwala na archiwizowanie zmian skórnych, dzięki czemu uzyskane zdjęcia służą do porównania, a ponadto umożliwia uzyskanie powiększeń wielokrotnie większych, przynajmniej dwudziestokrotnych. Dysponujemy już wideodermoskopami, które pozwalają uzyskać powiększenie stuczterdziestokrotne, a nawet dwustukrotne. Badanie dermoskopowe przy użyciu wideodermoskopu jest przeznaczone do oglądania każdych zmian skórnych, nie tylko tak zwanych znamion czy inaczej pieprzyków, ale również służy do diagnozowania innych chorób skórnych. Jest to badanie priorytetowe dla każdego. Każdy z nas ma znamię. Jedno, dwa, a niektórzy mają ich wielokrotnie więcej. Wideodermatoskop dysponuje programem Mapa Ciała. Umożliwia to zeskanowanie całej powierzchni skóry, co służy do stwierdzenia, czy przy kolejnym badaniu ta liczba znamion nie zwiększyła się. Ponadto umożliwia zrobienie zdjęć i zarchiwizowanie podejrzanych znamion skóry, które nie wykazują jeszcze cech nowotworowych, ale wymagają obserwowania. Każda osoba, bez względu na to, czy posiada jedno czy większą liczbę znamion, powinna badać te znamiona standardowo jeden raz w roku. Jeżeli ktoś należy do pierwszej grupy ryzyka, to znaczy w jego bliskiej rodzinie zdarzył się przypadek czerniaka, takie badanie powinien wykonywać raz na pół roku. Natomiast jeżeli ktoś miał epizod onkologiczny, czyli był leczony z powodu nowotworów skóry, badanie powinien wykonywać raz na trzy miesiące. Każde badanie ulega archiwizowaniu i na tej podstawie możemy ocenić ewolucję zmian skórnych. Badanie dermoskopowe służy nie tylko do profilaktyki chorób nowotworowych skóry, służy do wykrywania wczesnych przypadków zmian nowotworowych skóry, ale powinno być też taką formą ostrzeżenia dla niektórych osób, którym wydaje się, że mogą bezkarnie korzystać z kąpieli słonecznych, nie stosując żadnej fotoprotekcji. Nie. Badanie dermoskopowe jest taką informacją, która pozwala nam oszacować, jaka jest nasza wrażliwość na promienie słoneczne i Równocześnie uzmysłowić, że każdy z nas powinien stosować kremy z filtrem w okresie wakacji ze szczególną y, troską i dokładnością i że powinniśmy pamiętać o tym, że de facto podlegamy ekspozycji słonecznej przez cały rok, czyli osoby z grupy ryzyka powinny tego typu preparaty stosować przez cały rok.